Cześć wszystkim, ja jestem Zuza i witam Was na kanale Zaksiążkowane.
Ja jestem Tola. Zaksiążkowanym.
Przychodzimy dzisiaj do Was z mega luźnym filmem, który trochę ukradłam od Karoli karateusz kropka books. W sensie to jest na Instagramie, a na y, normalnie YouTubie ma Karateusz. I jest to film, który oczywiście, że tak zawsze i wszędzie, który ona zrobiła razem ze mną.
Pozdrawiamy Karateusza.
Kiedyś, dawno temu, z pół roku temu i ten link spróbuję Wam podlinkować w opisie, jak nie zapomnę.
Jasne.
Natomiast jest to film, który takie wyzwanie dla nas, w którym chodzi o to, że przygotowałyśmy sobie po e, trzy słowa dla danej książki i będziemy sobie je pojedynczo mówić, no i ile, po którym słowie zgadniemy, tyle punktów dostajemy, no i, i tyle w sumie, nie? Czyli na przykład, nie wiem, ktoś powie pomarańcze, we, smoki, ogień, no to zakon drzewa pomarańczy, nie? Tylko my starałyśmy się nie tak oczywiście iść, no żeby też było jakieś, jakieś wyzwanie do tego.
Dobrze, ja punkty twoje będę zapisywać u mnie, a ty moje.
Nie, wiesz co, bo ja już mam notatkę otwartą, bo ja pisałam sobie wszystko na laptopie, więc ja po prostu nam napiszę tutaj Zuza Tola. Tak? Tak masz na imię? Bo nie pamiętam.
No, chyba tak.
A, dobra.
Wpisz grupa, żeby było wiadomo.
Zuza... Nie, bo ja też jestem grupa. Zuza Tola, dobra. No i teraz chyba bez zbędnego przedłużania zaczynajmy.
Zaczynajmy.
Dobra, czy ja mogę pierwsza?
E, tak.
Pierwszy spróbuję najprostsze. Śmierć.
Aha, bo ja muszę zgadnąć po jednym, dobra.
W sensie, jak nie zgadniesz, to mówisz dalej, czytam ci drugie słowo.
Okej, okej. Okay. Wszystko jest o śmierci.
To prawda. I przy każdym, umówmy się, że przy każdym słowie masz jeden darmowy strzał.
Okej. Kurczę. Wszystko jest o śmierci.
No ale możesz cokolwiek trafić.
E, wiem! Ten reportaż. E, o.
Nie. Drugie słowo za dwa punkty. Szpital.
Ej, szkodliwy szpital.
Nie.
Come on!
Tam nikt nie umiera.
No ale mógłby!
Ale nie umiera. Śmierć, szpital. Trzecie ci dużo podpowiem, bo właśnie starałyśmy się, bo bardzo łatwo było ten, to zrobić, bardzo łatwo, w sensie, że przy każdej książce nasuwają się automatycznie słowa, więc starałam się nie robić.
No dobra, no to dawaj to trzecie.
Kwiat. Co?
Nie mam pojęcia.
Myszulko, nie, skup się. <laughs> Śmierć, szpital, kwiat.
Kwiaty dla Algernona!
Nie.
Ale to miało tyle sensu.
Ale kwiat jest w tytule, tylko nie jako słowo kwiat.
Okej, czyli jakiś kwiat.
Śmierć, szpital, kwiat. Ja też starałam się wybierać książki, o których Tola dawno nie mówiła.
Yy, aha, nie.
No?
Czekaj, nie, nie, to się nie zaliczy. I tam też nikt nie umiera. Czy to jest romans jakiś?
Nie. Znaczy nie, nie.
Nie wiem!
Śmierć, szpital, kwiat.
Nie wiem, poddaję się.
To jakie znasz kwiaty?
Ała.
Jak wpadniesz na dobry kwiat, to już będziesz wiedzieć.
Stokrotka.
Nie. A znasz książkę ze stokrotką w tytule?
Może.
To ci powiem, że nie.
Yy, magnolia.
Nie.
Róża.
Co jest z różą w tytule?
No Żulko, oni wszyscy już wiedzą.
No i co? Możecie sobie wiedzieć. Eee, no.
Mogę już ci powiedzieć? Oskar i Pani Róża.
Oh no!
No, I know, I know.
Nie! To był ból.
Tola, zero. <laughs>
<clears throat> Więc nie, tak będziemy... Tak... Dobrze. <clears throat> Eee, nóż za nóż.
Nóż za nóż?
Tak.
Ale miało być jedno słowo.
Ale wiem, ale to jest jakby moje powiedzonko. Nóż za nóż. W sensie, że ty mi wiesz.
Aha, Jezu, ja już myślałam, że ty mi mówisz słowa do książki.
Nie!
No.
Okej. Eee, rodzina.
No dobra, wszędzie. Next.
Samotność.
Wielka samotność.
Nie.
No to next, no bo tak, takie słowa, to, w sensie ja też takie pisałam, więc jakby spoko, ale no, trzecie.
Natura.
Yy, gdzieś mam raki.
Tak.
A ja ci nie wzięłam, na całe szczęście. Dobra, ja mam jeden punkt. Yy, dobra. Mamy po dziesięć w ogóle, nie wiem, czy mówiłyśmy. Dzieci.
Dzieci z Bullerbyn.
Nie. Ogień.
A, proste. E, to są te... E, nic to po was.
Dobrze, no. Tak właśnie chciałam ci jedną prosto dać.
Okej, dziękuję.
Dobra, no.
Mm, beztroska.
Uuu, ciekawe słowo. Ciekawe słowo na pierwsze słowo. Ale że bohater, bohater jest beztroski? Czy że książka jest beztroska?
Ja ci nic nie powiem. Ja ci nic nie powiem. Dobrze, oba.
Uuu. Bardzo ciekawe słowo. Nie przychodzi mi żadna książka, którą pierwszym słowem opisałabym jako beztroska. Kosiarze.
Tam była beztroska?
Nie musieli się martwić, że umrą. <laughs> No dobra, next.
Jesus! Ym, dobra, drugie ci nic nie da. I to jest zamierzony cel. <laughs> W sensie zamierzone. Przyjaźń.
No next.
No, no. Lektura.
Dzieci z Bullerbyn. Tak?
No. I tak masz jeden punkt.
A wiesz, żebym nie wpadła, jakbyś przed chwilą ty nie powiedziała dzieci z Bullerbyn?
Wiem, ale celowo tak ci wzięłam, żebyś miała jakąś szansę.
Dobra, to teraz będziesz miała zero. Nastoletniość.
<laughs> Nie ma czegoś takiego jak nastoletniość.
Ale to, to skrót myślowy. Nastoletniość.
No nic, no. Bo przecież wszyscy, większość osób w książkach, jakie czytam, są nastolatkami.
Szkoła.
Ale ty jesteś wredna. Ale ty jesteś wredna.
Ale właśnie w tym przypadku jednym, bo w żadnym innym ci tego nie napisałam. W tym jednym przypadku to jest kluczowe, bo to jest cała książka tylko o tym. I właśnie też słowo nastoletniość zrobiło w tym, uważam, robotę.
Czy to co? Musi być jakaś młodzieżówka, tak?
No.
Jakaś y, po prostu zwykła młodzieżówka, a nie... Y... O Boże, czekaj. E, Angst with Happy Ending?
Nie.
O, no.
Trzecie? Dojrzewanie to jest kluczowe. Ale
E, y, y, Pasztety do boju?
nie.
O, sorry.
Ale nie jesteś daleko. Dam ci pół punkta.
Nic mi nie chodziło.
Nie no, w sensie, bo tu chodzi jakby typowo o proces dojrzewania w tej książce. Nie, właśnie, bo nigdy o niej potem nie mówiłaś.
Poczekaj, czekaj. E, czerwone chustki.
Mhm, dobrze.
Punkt.
Masz pół punkta, no.
Punkt.
Powiedziałam ci, że za pół. Powiedziałam ci, że za pół, bo, bo trafiłaś już jedno, patrz do boju po trzecim słowie.
Z... Aha. No dobra, faktycznie.
No, teraz ty.
Dobrze. Tak czy się, się chcesz bawić, to dobrze. Przeciwieństwa.
O, fajne słowa wymyślałaś. Gołąb i wąż.
Dziękuję, starałam się. Zabijcie mnie.
Jest!
Dobra, mogę jeszcze raz ja?
Ale ty masz tylko dziesięć, myszko.
No.
Więc nie masz kolejnego. Zresztą trzy, ja mam punkty trzy.
No dobrze, ale czy mogę jeszcze raz, bo jestem wkurzona i chciałabym cię uziemić.
Możesz.
Dziękuję. Ulubieniec.
Czyli twój czy mój?
Ulubieniec?
Kwiaty dla Algernona.
Nie.
No to już musisz next, bo trafiłam.
Dobrze. Rodzeństwo?
Seria niefortunnych zdarzeń.
Nie. Myślę, że byłabym tak głupia.
No to już mam, dobra, bo już i tak już strzeliłam, no to trzy.
<laughs> Ciepło.
Ciepło? Ulubieniec, ciepło, rodzeństwo. To nie może być mój ulubieniec. Kroniki rodu Kane.
Tak.
Tak?
Tak.
Wow!
A wiesz, miałam, miałam Egipt, ale jak ty byłaś wredna, jak ty byłaś wredna, to ja też będę wredna.
Fajnie poszłaś, fajnie, podobało mi się. Egipt było prosto.
Bo ja myślałam, że mamy jednak jakąś litość.
Egipt.
Nie mamy.
To ja jeden punkt mam, bo zgadłam po trzecim słowie.
Tak.
Dobra, to teraz jeszcze raz ty. To ja, w sensie teraz ja.
No tak, dwa razy.
Teraz będzie mega proste.
No.
Mgła.
Hmm?
No, w sensie jak usłyszysz drugie słowo.
Aha, Książę Mgły.
Nie, nie, to aż tak bym poszła, prosto nie poszła. Edynburg.
No to Marina.
Szko, tam Barcelona była.
Faktycznie. Bolało.
No i trzecie groby. Ja dlatego, bo widzicie, ja wybierałam książki, których ja wiem, że Tola dawno nie myślała.
Nie, ale to było wre... teraz...
Ale ja byłam pewna, że to jest najprostsze.
Jezu.
Edynburg tam był, a ty po prostu zepsułaś.
Mia... Miasto duchów?
No.
O. No, przegram. Dobra.
Może jeszcze nie.
Ahem. Dziewczyna.
To, ale jesteś zabawna.
Dziękuję.
Marina.
Nie.
No dobra, to next.
Konkurs.
Oj, no to ja tu mogę dużo teraz trafić. Albo Cinderella is Dead, albo Rywalki, albo coś jeszcze przed chwilą przyszło do głowy, ale już mi uciekło.
Szybko.
Cinderella is Dead.
Nie. Królowa.
No to musi być, muszą być rywalki.
No tak.
No, ale wiocha. Ale wiesz, bo to akurat przyznasz sama, że to...
No. No tak.
Chociaż z drugiej strony ten konkurs pasował bardziej do rywalek.
No.
Po prostu ja pomyślałam o Cinderelli, bo czytałam to niedawno.
No tak, bo jest... No tak.
E, dobra, next. Gorąc.
O nie.
Slash może być upał.
E, susza?
Mm.
O, szkoda. E, aha, faktycznie.
No to dalej już muszę. Magia.
E, miasto, miasto tego, miesiącu?
Mhm. Miasto w miesiącu, dobrze.
Dobrze.
Dwa.
Krew.
Hmm. No dobra, to w takim razie krwi na pewno nie może być w tytule, bo to była moja pierwsza myśl. No ale nie dałaby tak z tytułu. Krew, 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 krew. Nie wiem.
Terror.
To jakiś kryminał? Ale ona się demonicznie uśmiecha.
A wiesz co, chciałam być miła, ale jak ty nie jesteś, to ja też nie będę i zmienię to słowo. A co?
Nie wiem, nie wiem, co jest krew terror. E, wiem, Gra o Tron.
Nie.
Nie?
Nie.
Ale byłby dobre, przyznaj.
No w sumie tak.
No, to jakie jest trzecie słowo?
A dobra, jednak nie wymyśliłam nic dobrego, <laughs> więc będzie to, które miało być Azja.
Azja?
Mhm.
Krew, terror, wojna makowa.
Nie! Battle Royale! Głupku?
Oj, no ale przyznasz...
Ale z ciebie głupik jest.
Ale przyznasz, że wojna makowa też by mogła być.
Ale jesteś głupik.
No dobrze, no to zero, rozumiem. Tak, nie pół punkta?
Nie.
No dobrze. Next. To będzie fajne. Przeprowadzka.
Idź do piekła. Eee... No super, super, idziemy dalej.
Prześladowania.
Dobra, yy, i tak stracę punkt, więc może lepiej stracić na czymś. Eee, zbrodnia niezbyt elegancka?
Mm.
Szkoda.
Ale całkiem to by było niezłe.
No nie.
E, p- zasady. Tylko nie chodzi o zasady takie, wiesz, typu...
Jak powiesz mi zasada jedyne, o czym myślę, to o fizyce. Nie pomagasz.
Nie, właśnie chodzi o zasady, tylko nie mogę użyć tego jednego słowa, bo ono jest w tytule. Nie chodzi o zasady typu savoir vivre. Jakie mogą być jeszcze zasady? Pomyśl najpierw, jakie mogą być jeszcze zasady. Do czego się używa zasad?
Do trzymania ludzi w szeregu?
Nie no, ale chodzi o takie, wiesz...
No, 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 kumam. Yy, no to... Zasady są w fizyce.
Nie, dalej.
<laughs> Zasady są w arbitru. Zasady państwa.
Dalej.
Zasady w życiu.
Trochę niżej, idź niżej. Trochę prościej. Nie mówimy o wielkich konceptach, tylko mówimy o...
Co?
Powiedzieć ci?
No.
The game.
A to bym nie zgadła.
Serio?
<laughs> Tak, nie mam bladego. Ja już nawet nie wiem, jak The Game... Pamiętam tylko, że było paskudne. Nie pamiętam żadnej fabuły, więc jakby...
<laughs> Aha. Dobra, przez przypadek dwadzieścia zamiast dwa i zero ci wpisałam.
No i wszystko jasne.
No dawaj.
Dobra, czekaj, to już było. Chwileczka. X-y muszę powstawiać.
Dobrze, damy ci czas.
Dobra, chwileczka, chwileczka, chwileczka.
Nie, nie patrzyłam i tak.
E, Okej. Przyszłość.
Czyli science fiction. To może być na przykład Przebudzenie Lewiatana.
Nie. E, metal.
Cinder.
A idź ty! Ej, to nie było fajne.
A wiesz dlaczego? Bo w moim jedenastym, którego nie użyję, bo mam jeden zapasowe, było metal na pierwszym słowie i to było Cinder! To dosłownie dobrałyśmy się perfekcyjnie!
Nieźle.
Bang, bang.
Bang, bang.
Dobra, czyli mam dwa, bo po drugim słowie, nie?
Tak.
Dobra, tola w takim razie. Eee, niedostępność. Czyli inaczej, co może ci bardziej pomóc, brak dostępu.
Do wody? <laughs> Susza? Nie, nie. Dobrze, no susza.
<laughs> Czy to jest twoje ostateczne słowo?
<laughs> No.
Słyszę, no? <laughs> Trzy punkty dla Toli. Ej, ja nie wiem.
Bo ja widziałam, jak ci oczy załzawiły.
Ja nie wiem wcale, czy ja wygrywam, wiesz? Wydaje mi się, że mogę nie. Dobra, dawaj, teraz ty.
Okej. Okay. E, dobra.
No.
Kwiat.
Kwiat wiśni, czerwona fasola.
Nie.
No.
Brutalność.
Ale ty nie możesz zmieniać w połowie.
Czemu?
No bo jak już masz coś napisane, to nie utrudniaj teraz.
Okej. Again. <laughs> Brutalność.
Kwiat i brutalność. Ehm, kwiat i brutalność. Czemu kwiat? Moje pytanie brzmi, czemu kwiat? Pierwszy co mi przyszło do głowy to Igrzyska Śmierci, ale dlaczego tam miałby być kwiat? I don't know. E, kwiat i brutalność. Wojna makowa. Tak?
No.
Bo mak, okej, dobrze, mamy to. Ale wiesz, co ci powiem? Że ogólnie jestem pod wrażeniem, jak fajne słowa wymyślamy.
A, no, dziękuję.
Bo wojnę, wojnę makową bardzo łatwo byłoby w oczywisty sposób mega opisać. E, dobra, to teraz ja. To będzie trudne. Opaska. To jest książka, o której bardzo dawno nie mówiłaś nawet na kanale, ale bardzo ci się podobała.
Strażnicy Tajemnic?
Mm.
O, no co idź dalej.
Opaska. Um. Nie wiem, czy mówić ci to słowo, które mam wypisane, bo ono jest za oczywiste. W sensie, znaczy w sensie za, za słabe właśnie. Może ci powiem ciemność zamiast tego drugiego słowa.
Jedyne co mam, i teraz kolejne słowo to Dark, ten <laughs> serial, bo tam był Buller, który miał opaskę na oku.
Nie. Nie, to nie jest to.
Ale to by było niezłe, nie?
Ale nie mówimy o serialach.
No, byłobyśmy super, jakbyśmy byli kanałem serialowym.
Opaska, ciemność.
Eee, o Boże.
Nie mamy tutaj książki. A to dziwne, bo mamy, ja widziałam ją. W... Gdzie jest ta książka?
Ej, wiecie co? Ja na pewno miałam tę książkę w rękach i była u mnie w Poznaniu.
Ej, dobra, nie wiem.
Next potwór. Opaska, ciemność, potwór. Mogę dać ci jedną podpowiedź. Za pół punkta. Chcesz?
No.
Bardzo lubisz film.
Ja bardzo lubię filmy.
Ale nie no, czytałaś potem na jej podstawie, w sensie na podstawie tego filmu, w sensie inaczej. Film jest na podstawie książki, ale ty po obejrzeniu filmu chciałaś przeczytać książkę. Myszko.
Nie mam mózgu.
Opaska, opaska.
O, wiem co, nie otwieraj oczu.
No, nie otwieraj oczu, ale to, no dobra, dam ci pół punkta, ale to naciągane mega.
No, naciągane, ale obiecałaś, że podpowiedzi pół punkta, także...
No tak, ale to była jeszcze taka druga.
No tak. E, dobra. Czekaj, sprawdzam, co my tutaj jeszcze mamy. Błysk.
Hm. Błysk. Nie wiem.
Strata.
Percy Jackson.
Nie.
No to musisz dalej.
Tatuaż.
What?
<laughs> Nie sądziłam, że akurat tak, tak cię zagnę. A jest akurat bardzo oczywiste.
Tatuaż?
Naprawdę.
A, oczywiście, jeżeli wy mieliście jakieś swoje typy po drodze, to dawajcie znać. Może pójdzie wam lepiej niż nam, bo mi się wydawało, że to będzie bardzo prosta gra, ale w sumie nie jest aż taka.
No, mi też. W ogóle nie jest.
Błysk, strata i tatuaż. Ten tatuaż. Co tam robi tatuaż?
Ten tatuaż jest dosłownie...
Dosłownie gdzie? O, nie mam pojęcia.
Poddajesz się.
Nie, poczekaj, daj mi jakąś podpowiedź jeszcze jedną.
Za pół punkta.
No.
Błysk to okładka.
Ale słaba podpowiedź.
No ale gdybym dała ci jakąkolwiek inną, to byłaby za prosta.
Nie, nie wiem. Poczekaj, jeszcze pomyślę. Ale dosłownie nie przychodzi mi nic do głowy. Mroczna materia. Nie, nie, no przecież co ja gadam w ogóle za głupoty. <laughs> Tatuaż?
Tusz. <laughs>
O, oj, ale to ja bym w życiu nie zgadła. Bo ja nie pomyślałam o tej książce w ogóle.
Jej!
Dobra, teraz ja. Konkurs.
Come on! E, dużo było konkursów.
No, to, to zgadnij jakikolwiek.
Kon konkursów. Cinderella jest... Nie. Stop, nie powiedziałam tego, nic nie słyszałeś.
Nie no, bo dałam, brałam tylko te, które czytałaś. Konkurs.
Szklany tron.
Nie, ale to była niezła, niezły strzał.
No.
Drugie słowo miłość.
Come on!
Ale to akurat tu jest ważne, w sensie, bo to nie jest po prostu wątek romantyczny, tylko to jest jakby... Już nic nie mówię, bo ja jej podpowiadam, a potem się dziwię, że przegrywam.
Powtórzyła się rywalki i no już pozwolę znać.
Mm. Nie, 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 nie. Nie było tej książki jeszcze.
Okej. No i dalej powiedziałam rywalki.
Ciuchy.
To jest no...
E, ten, tka, tkając świt.
Tak jest, tak jest, szefowo.
Hmm.
Dobra, jeden punkt.
Dziękuję. Dobra.
Y, teraz powinno być przedostatnie albo ostatnie?
E, chyba ostatnie.
Bo ja mam jeszcze jedno dla ciebie.
No, no to ty masz te jedenaste.
Nie, ja mam jeszcze jedno zwykłe.
A, no to teraz ja i ty.
No, dobra.
Eee, choroba.
O. Mm.
Akurat jest proste.
Gwiazda... Nie, y, five feet apart, czyli jak to było? Y, pięć kroków od siebie.
Trzy kroki, ale nie.
Nie, to nie wiem. Znaczy w sensie już trafiłam, to musisz tak drugie słowo.
Słodycze.
Choroba i słodycze? Willy Wonka. Charlie Fabryka Czekolady.
Dlaczego to miało być to?
Nie wiem.
Kto tam był chory? Chyba na głowę.
Nie wiem. No chyba.
Ym... No i teraz to już powinna zgadnąć Azja.
No. Co tam robią te słodycze? Choroby, Azja, słodycze?
Choroba.
Choroba, Azja, słodycze?
<laughs>
No nie wiem, no kwiat wiśni, czerwona fasola?
Tak.
A gdzie tam jest choroba?
To jest dosłownie clue tej książki!
No nie, no masz rację, jak to powiedziałam.
Ale ty jesteś głupik.
Nie no, jak to powiedziałam, to... Ja, jak to powiedziałam, to już wiedziałam, że zrobiłam błąd, no.
<laughs> Dobrze.
Dobra, jeden punkt, jeden punkt. E, czas.
Podróże w czasie. Pewnie. Albo, o, nie wiem.
No ja nic nie mówię, bo to jest ostatnie. I to może odpowiedź może zaważyć na ilości łącznej punktów. No, to czas.
Mroczna materia?
Nie. Yeah. Kamienie.
Come on!
Kamienie jest drugim słowem.
Słyszałam.
No to jest już mega proste. Trzecie już opowiem ci tak. Trzecie słowo ci niewiele powie. Ciekawe, fascynujące jest to, że masz różne kolory włosów.
Wiem, nie?
Ej, tu dosłownie masz przebłyski mega jasnych włosów. Fascynujące, masz piękne włosy.
Fascynujące.
W ogóle ci przepięknie w tych krótkich.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Kamienie, czas. Czytałaś te dwie książki bardzo dawno temu.
O, to nie jestem na siebie zła. No nie wiem. Dalej.
Poddajesz się?
No i...
Romans jest trzecim słowem.
Aha, no to nie wiem też. <laughs> Wiem jednak, nie, nie słyszałaś. E, ten. E, czerwień rubinu.
No, to był czerwień rubinu. Dobrze, tym pozytywnym akcentem mamy już wszystkie. Fajne było, podobało mi się. Ja liczę swoje.
No, było śmiesznie.
Mamy tak, pięć.
Może drugą, drugi, drugą część kiedyś zrobić.
Można by drugą część. Czy mogłabyś wstać, bo liczę punkty.
Jasne. Może?
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Ja mam punktów dwanaście. Tola ma punktów dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tola ma jedenaście!
Nie!
Było tak blisko!
Ale lipa, ale lipa. <clears throat> Do widzenia, zakończę ten film sama.
Było tak blisko, baby.
Ale smutne.
Ej, podobała mi się ta gra. W ogóle chcia- chciałybyśmy na pewno z Tolą więcej challenge'ów robić na kanale.
No. Tak.
Natomiast Trochę już jakby robiłyśmy, te najfajniejsze chyba rob- zrobiłyśmy.
Wszystkie <laughs> zrobiłyśmy. Ale jak macie jakieś pomysły autorskie, to dawajcie w komentarzach.
Bo co byśmy jeszcze mogły zrobić za challenge? Bo wszystkie już są słabe. No bo ile można razy, w sensie inaczej, jak jest więcej ludzi, bo na przykład robimy turniej grupowy z rodzicami, to spoko, bo jest, jest większa dynamika.
No tak, to wtedy jest spoko.
Ale my no to co mamy robić?
Na ten, na słuchawki na uszy można.
Zgadnąć... O, Whisper Challenge jest fajny.
No.
On byłby spoko, albo na przykład y, po opisie, po zdaniu z opisu też byłoby spoko.
Tak.
To możemy te dwa zrobić.
No pewnie. No to mamy odpowiedź.
To...
Też się najwidoczniej nie zastanawiałyśmy jakoś bardzo.
Ale, ale, ale wy też koniecznie napiszcie, jak wam coś przyjdzie do głowy.
Tak. Tak.
Y, no dobrze.
Także my tym smutnym akcentem będziemy się żegnać. Trzymajcie się ciepło.
Ja chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że za, jak wy to oglądacie, to albo już jestem w Paryżu, albo za chwilę będę w Paryżu.
Skubana z tą ekipą starą.
Nice. Mhm. Będzie to nasza tradycja, będziemy jeździć co roku.
O!
Nawet jak będziemy starzy i nie będziemy już mieć ze sobą kontaktu normalnego, to będziemy jeździć do Paryża.
O!
Czyli jadę ja, Łukasz, Aleks, Magda i Nikola.
Wow.
Jedziemy w piątkę.
Ile hajsu.
Co ile hajsu?
Ile hajsu wydacie na tym na całym życiu?
No ale wiesz, ale ja na przykład nigdy w życiu nie liczę hajsu na podróże. W sensie, to dla mnie to nie jest wydany hajs.
Serio? <laughs> Był za granicą, więc nie istnieje, on się nie liczy.
Nie, nie, chodzi o to, że to są, to są wspomnienia, których nie można liczyć w pieniądzach.
<laughs> Nie, rozumiem.
Na przykład na Islandii wydałam cztery tysiące złotych łącznie za cały wyjazd, ale to też, to wciąż nie jest aż tak dużo za tydzień.
Szanuję. No właśnie, jak się tak zastanawiam, to...
Za tydzień z wynajętym autem zjechałyśmy pół wyspy, nie? Więc nie jest to super dużo, ale no to nie ma żadnego znaczenia.
No, rozumiem.
Odłożyłam te pieniądze, miałam na ten wyjazd i po prostu pojechałam i spełniłam marzenia.
Szanuję.
Dobra, pogadam już o bzdurkach. Eee, to tyle od nas. Dajcie nam znać koniecznie, czy wy zgadywaliście razem z nami. Podajcie nam pomysły na kolejne challenge z naszej strony, a my się będziemy z wami żegnać. Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo.
Cześć!
Cześć!